Siemano, siemano, niespodziewany odcinek, ale jest do wygrania osiemset V-dolców świątecznych oczywiście, no bo jak wiecie, niedługo Wigilia i te sprawy, grudzień mamy, także do wygrania jest osiemset V-dolców na święta ode mnie dla was. Żeby wygrać, musicie wpisać kod w sklepie i zrobimy tak, że pierwsza osoba, którą rozlosujemy, dostanie osiemset V-dolców, druga osoba dostanie pięćset, a trzecia dostanie dwieście, także każdy może coś wygrać. Trzy osoby wygrywają spośród tego odcinka i kolejnego, który pojawi się już za niedługo. Prawdopodobnie pojawią się łącznie trzy odcinki w różnych odrębach czasowych. Pamiętajcie, żeby brać pod każdym udział, bo zwiększycie swoje szanse na wygranie. Żeby wygrać, trzeba zostawić łapkę w górę pod tym filmem, łapkę w górę pod filmem w opisie, zostawić suba na tym kanale, zostawić suba na kanale w opisie. Pamiętajcie o dzwonku, żeby odebrać nagrodę, bo jak zapomnicie, no to nagroda niestety przepada. Pamiętajcie, żeby też wbić na Discorda, bo tam będę również informował o nagrodzie. No i co? Ja się z wami żegnam, powodzenia wszystkim życzę, no i co? Cześć!